Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream. Jestem piekielnie zestresowany przed tym odcinkiem, nie mam, nie ma co się oszukiwać, słuchajcie. Podjąłem decyzję. Podjąłem decyzję, że to jest ostatni odcinek tej kariery. E, z jednego prostego powodu. Nic lepszego nas nie czeka niż to, co się wydarzy w tym odcinku i to, co działo się cały ten sezon. Najwyżej zakończymy z ogromnym poczuciem niedosytu, ale większych emocji ja sam z siebie i z tego, co tu robimy, nie wykrzeszę i myślę, że wy tak samo. Jakby zostawmy ten sezon i tą karierę taką znakomitą. Nieważne, jaki będzie rezultat, jakie były, przejdźmy po prostu dalej, bo jeżeli nic tu nie zdobędziemy, to i tak to będzie w takich okolicznościach, że większego zastrzyku emocji nie możemy sobie zafundować. Tak więc skoro to jest ostatni odcinek, proszę was o zostawienie łapki w górę, o zostawienie subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnej serii, która rozpocznie się już jutro o szóstej rano. E, a dziś mam do was oczywiście pytanie. Nas czeka wielkie spotkanie z Bayernem, ponieważ zostały nam trzy spotkania do końca. Z Augsburgiem, Freiburgiem i właśnie z Bawarczykami. To spotkanie może zadecydować o tym, czy będziemy mistrzami. No bo jak możecie zobaczyć, jesteśmy obecnie na, pierw- na drugim miejscu, ale mamy jedno... Przepraszam, jesteśmy na miejscu trzecim, ale mamy spotkań mniej rozegranych, więc jeżeli wygramy swój mecz, no to równamy się z Bayernem. Jeżeli nie, no to w ogóle to, to, to będzie jakiś dramat. Tak czy siak, słuchajcie, pytanie moje jest do was takie. Jakie są wasze ulubione derby w piłce nożnej? No ja oczywiście, ze względu na to, że jestem fanem Arsenalu, no to derby północnego Londynu mnie emocjonują najbardziej, ale oczywiście chyba tak naprawdę, mimo tego, że no, tak jak mówię, jestem fanem Arsenalu, no to El Clasico, no to niby nie są derby, ale oczywiście są to derby. Der Klassiker, Der Klassiker także traktujemy w, w kategorii derb, derb, Boże, derbów, więc to też rozpatrujcie jakby w tej kategorii, więc czekam na wasze odpowiedzi. Oczywiście derby Mediolan, der, derby della Madonnina są fantastyczne, uwielbiam je oglądać ostatnimi czasy, szczególnie kiedy bardziej wgryzam się w Serie A, to no to czuć, czuć tam też ogromną wagę tego wszystkiego. No i derby, nie wiem, czy można je nazwać derbami Włoch, no ale mecz Juve, Napoli, no to to jest piękne, bo to jest starcie klas, e, jakby starcie, starcie ponadpiłkarskie całkowicie. Ale teraz słuchajcie, już zostawiamy to wszystko, skupmy się na tym, co musimy zrobić. A musimy wygrać wszystko, żeby być mistrzami Niemiec. Musimy wygrać wszystko, musimy tutaj naprawdę dać z siebie wszystko. Drobne zmiany e, wprowadzam z tego powodu, że ostatni mecz, jeżeli dobrze pamiętacie, z Wolfsburgiem przegraliśmy, tak więc no, wymagane są jednak jakieś tutaj rotacje, jakieś, jakieś zmiany względem tego, co było, e, żeby piłkarze poczuli, że my tutaj jednak walczymy o najwyższe cele w tym kraju, jakim są Niemcy. No, w sumie nagrywam to. Nieważne, nie psujmy tego wszystkiego. Zobaczmy, z Augsburgiem musimy wygrać.
I wygrywamy. trzy do zera. Kambaninga, nos trenera, jego miało nie być. Wstawiam go do składu i gościu ładuje dwie bramki. Przypominam, że gole są dla nas piekielnie istotne, bo to dzięki nim, mimo takiej samej liczby punktów, jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli. Naprawdę ten bilans bramkowy, wypracowywany przez cały sezon, może być kluczowy, więc dlatego jest to dla mnie też takie istotne. Od samego początku sezonu, zresztą wspominałem to parę odcinków temu, że fajnie, że strzelamy tyle, bo to może być istotne. Mamy trzy piekielnie silne zespoły w Bundeslidze. E, jeden to oczywiście my, no zresztą widzicie je w tabeli, jakby jest, jest jednak spora różnica pomiędzy nami a Lipskiem, biorąc pod uwagę punkty, a potencjał ludzki, no to naprawdę byki, byki zawodzą. Dobra, mamy raport o juniorach, ale, ale teraz żadne juniory, słuchajcie. Nasza przyszłość jest tu i teraz. Wygrajmy ten mecz. Proszę. Nie <laughs> wiem, co więcej mam powiedzieć. E, wróć sobie na P O. Tutaj chcę zobaczyć mimo wszystko Serginho Desta. Tu chcę zobaczyć e, Sargenta. Reszta składu jest gotowa. Proszę was, panowie. Proszę, wygrajmy to. Po prostu to wygrajmy. Ja wiem, że to jest takie po prostu, ale wygrajmy to. Wygrajmy potem z Bayernem i koniec. Z Freiburgiem wygrywamy zero do trzech. Znowuż Dembele. Jeszcze David w osiemdziesiątej szóstej. Jedziemy do końca, słuchajcie. Ten nasz Werder nie odpuszcza. I wszystko rozstrzygnie się w ostatnim spotkaniu sezonu. No jestem prorokiem po prostu. Jestem prorokiem, bo zapowiedziałem, że czuję, że to tak może się skończyć. Oj, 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 oj. No, no co mogę więcej powiedzieć niż to, że lepiej ta kariera nie mogła się poukładać. Dziękuję za ponowne włączenie do zespołu. Oby ci sukces. Eduardo nie uderzył do głowy. No co ci więcej mogę powiedzieć niż to, że jedziemy, słuchajcie. Jedziemy do tego ostatniego dnia, kiedy to Bawarczycy przyjeżdżają do nas. Mój Boże, jak drogie musiałyby być bilety, albo inaczej, jak niedostępne musiałyby być bilety na to spotkanie. No nie powiem ci, że będą ważniejsze mecze, powiem ci, że rozważę twoją prośbę, Dominiku. Skład jest najmocniejszy, jaki możemy mieć. Skład jest genialny, Kambaninga dobrze gra. Wyjdziemy z tym zestawieniem, które przyniosło nam punkty w ostatnim meczu. Na początku jeszcze tylko konferencja prasowa. Nie wiem, czy odbywałem ważniejszą konferencję prasową w tych karierach, bo oczywiście konferencje przed Ligą Mistrzów są istotne przed finałem Ligi Mistrzów, ale Liga Mistrzów jednak przez to, że, że z krótszymi rozgrywkami i pucharowymi, no to rządzi się swoimi prawami, a to jest konferencja, która podsumowuje całoroczną pracę.
Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie mam co, nie ma, nie wiem, co wybrać, to zupełnie. Czy klub F C Bayern ma jakiekolwiek szanse na wygraną? Mamy spore szanse na wygraną, nie wiem, co mam powiedzieć. Proszę, po prostu to wygrajmy. Nie przegrajmy, wygrajmy ten mecz. Wygrajmy ten mecz i zdobądźmy mistrzostwo. Teraz ta symulacja zadecyduje o wszystkim. I wygrywamy! Tak jest! Tak jest, oczywiście. Moglibyśmy, słuchajcie, liczyć tutaj na to, że to nam się pokaże przez cały sezon. Znaczy przez cały mecz. Niestety, symulacje są jakie są, ale zwycięstwo smakuje tak samo i to jest zwycięstwo całej drużyny, bo Richarlison nie trafił rzutu karnego. Ja w takich momentach wierzę, że to Nübel obronił tą jedenastkę. Davies, były zawodnik Bayernu, strzelił, wyrównał Tolisso. Mogłoby tak się to skończyć, ale ten Werder gra do końca i dzięki temu wygrywamy w ostatnim meczu. Dembele w siedemdziesiątej trzeciej minucie, ten, który no zawodził przez pierwszą część sezonu, sprawia, że zdobywamy mistrzostwo. Szoboszlai siedzi i narzeka, mordo, jesteśmy mistrzami Niemiec, gościu, o czym ty teraz mówisz? Jesteśmy mistrzami kraju, no zarząd powinien nosić nas za rę- na rękach za to, co z tym zespołem zrobiliśmy, słuchajcie. Ależ jestem szczęśliwy, naprawdę. Wow, bo lepiej ta kariera skończyć się nie może. Zrobiliśmy wynik niesamowity, uważam. Biorąc pod uwagę to, gdzie startowaliśmy i co zbudowaliśmy. I biorąc pod uwagę to, że mam wrażenie, że osiągnęliśmy to wszystko w najlepszej lidze w tej grze. Ja teraz, nie ujmując nic Premier League i tak dalej, patrząc na to, jakie przez te wszystkie kariery robione są transfery do Bundesligi, to właśnie Niemcy wydają największe pieniądze. Jak spojrzymy na ilość transferów, bo oczywiście zdarzy się klub z Premier League, który zrobi jeden największy transfer, ale to do Niemiec przychodzą te wszystkie osiemdziesiąt milionów, siedemdziesiąt, sto ileś dziesiąt też przychodziło. Tak więc naprawdę jestem dumny, że w tej lidze niemieckiej samymi symulacjami doszliśmy do tak wysokiego poziomu. Oczywiście to nie jest koniec tego odcinka, bo tutaj jeszcze wiele statystyk, jeszcze wiele podsumowań. Słuchajcie, bo naprawdę jest co podsumowywać. Jestem z nas dumny, bo też przypominam, ile propozycji wy tutaj dawaliście. To jest kariera niezwykle trudna, no bo jednak za- zaczynaliśmy od tego amerykańskiego koru, z którego wielu zawodników jest cały czas i którzy są istotni, no bo mamy tak, Desta, Davisa, McKinney'ego, Sargenta, Davida, więc naprawdę to wygląda solidnie pod tym względem. Pomykal jest wypożyczony. Zgadzam się, że to jest jeden z tych zawodników, którym się nie udało, ale każdemu się nie uda. Mamy Henry'ego, który się pięknie tutaj rozwija.
Wow, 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 jestem przedumny z tej kariery, naprawdę. E, no ale dobrze, dobrze. Przejdźmy do tego, co dla nas najistotniejsze. Zobaczmy sobie, jak to wygląda na początku w zestawieniu ligowym, a potem skupimy się na najlepszym zespole w Niemczech, czyli oczywiście na nas. Tak więc słuchajcie, kariera, jeśli chodzi, znaczy tabela, jeśli chodzi o Bundesligę, wyglądała w ten sposób. Wygraliśmy jednym punktem nad Borussią Dortmund, czyli ta porażka Bayernu kosztowała ich nawet bycie wicemistrzem. Spadli na trzecie miejsce. Z ligi spadają, zobaczmy kto, bo to także jest istotne, Freiburg, Hannover i Hamburger. No spoko, e, więc to możemy sobie zostawić. No i teraz tak, w pokalu my odpadliśmy na samym początku, więc tutaj no niestety nie ułożyło się to dla nas za dobrze. W drugiej rundzie odpadliśmy, swoją drogą B V B odpadło w rundzie kolejnej, więc też nie popisali się em, najlepiej. Zobaczmy, co tutaj mamy dalej. Em, Super Puchar nas nie interesuje, ale UEFA Champions League. Tutaj czekamy na finał pomiędzy Atletico Madryt a P S G. Co ciekawe, Paryżanie po raz kolejny są w finale, więc jest to naprawdę imponujące. Patrząc, patrząc na to, jak to wygląda w rzeczywistości. Ehm, jakie mamy tutaj jeszcze rozgrywki do, dostępne? Jeszcze jest Liga Europy. Tutaj także czekamy prawdopodobnie na finał. E, angielski finał, londyński finał, Tottenham kontra Chelsea. E, bardzo ciekawie e, to się prezentuje. No dobra, tak więc słuchajcie, poczekamy do tego, żeby zobaczyć, kto zdobył Ligę Mistrzów. Zobaczymy, jak prezentują się ligi, jak prezentują się strzelcy w naszej, li-, e, w naszej lidze i asystenci. No i potem oczywiście statystyki e, klubowe. Wiem, słuchajcie, że to może nie jest najbardziej interesująca rzecz świata, ale z drugiej strony, z drugiej strony myślę, że mimo wszystko jest to, jest to całkiem fajne, żeby prześledzić. Ja podpiszę tych juniorów, niech nimi interesuje się, słuchajcie, niech to będzie nasza, e, nasza spuścizna dla tych, którzy przyjdą po nas e, i którzy będą musieli ten nasz Werder trzymać. E, oczywiście, słuchajcie, ja trochę się pospieszyłem, a nie, nie pospieszyłem się, dobrze wszystko powiedziałem, nieważne, nie ma tematu, jedziemy dalej. E, więc czekamy sobie do czerwca, ponieważ wtedy powinny być rozstrzygnięcia w Lidze Mistrzów. Chelsea pokonuje Spurs, więc fantastycznie. N'Golo Kanté kapitanem The Blues, ależ pięknie on wygląda z tą opaską, uwielbiam tego gościa. No a my czekamy na podsumowanie Ligi Mistrzów. E, prognozy nie są obiecujące. Jakie? Że jesteśmy najlepszym klubem w Niemczech? Czy, czy że jesteśmy mega bogaci? Że mamy turbo przyszłość? Bo już sam nie wiem. No oczywiście chodzi tutaj o te zarobki, no ale no co mogę powiedzieć? E, nie możemy, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby najlepsi piłkarze w Niemczech zarabiali e, mało. E, no i co? Champions League? Czy mamy już zwycięzców? Czy wiemy już, kto podniósł uszaty puchar? Po raz kolejny prezentuje się przy nim Kylian Mbappé, e, no, który znów zdobędzie złotą piłkę. E, więc jest najlepszym piłkarzem świata e, i, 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 i tyle. E, a my chcielibyśmy zobaczyć statystyki i nie mówcie mi, że nie mogę tego zrobić. No wychodzi na to, że nie, ale spokojnie, postaram się do tego wrócić za chwilę. Po prostu najpierw zobaczmy sobie strzelców, potem wczytam ten save od nowa i zobaczymy, czy nam ładnie to wszystko zaskoczy. Ym, Tak czy siak, królem strzelców został oczywiście David, e, zaliczając dwadzieścia dwie bramki, e, wygrywając między innymi z Haalandem, z Immobile. Kolejny z naszej listy był Thuram, jedenaście trafień na jego koncie. E, i, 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 i to wszystko, jeśli chodzi o naszych zawodników, więc nie pokazuje się tu nawet Dembele, nie strzelał on najwięcej, słuchajcie, ale kiedy już strzelał, to strzelał w naprawdę istotnych spotkaniach. Asystentem najlepszym w lidze jest McKinney, fantastycznie, piętnaście kluczowych dograń. David, słuchajcie, to co istotne, strzelał aż, e, e, przepraszam, podawał kluczowo aż siedem razy, więc to jest znowuż naprawdę fajna statystyka w jego wykonaniu. E, to, co jeszcze dla mnie bardzo istotne, słuchajcie, to widać postęp McKinney'ego względem tej pozycji, gdzie podnieśliśmy go z S P D, tego ostatniego, na S P, e, tego troszeczkę, troszeczkę wyżej, tego bardziej decydującego o grze. No dobra, więc teraz czas wczytać save jakby jeszcze raz, e, żeby zobaczyć, jak wyglądały, e, no jak wyglądali nasi zawodnicy w tym sezonie. No dobra, tak więc możemy przejść do statystyk. E, one odrobinę mogą się różnić od tego, co widzieliście przed chwilą, bo musiałem jakby jeszcze zagrać raz mecz, z, znaczy zagrać, no przesymulowałem dwa mecze. E, pierwszy mecz ten z Freiburgiem wygraliśmy cztery zero, z Bayernem wygrali, e, zremisowaliśmy zero zero, więc wychodzi na to samo. E, jedyne co to mogą się różnić minimalnie ilości bramek, no ale to co najważniejsze, <laughs> cały czas jesteśmy mistrzami Niemiec. E, dobra, tak więc słuchajcie, to co istotne, czas na statystyki. E, zobaczmy sobie oczywiście to spotkaniami. E, tutaj są juniorzy, którzy zagrać nie mogli, nie mieli szans. W jednym ze spotkań wystąpił Plogman, to był mecz w Lidze Mistrzów, gdzie przegraliśmy bodajże z Realem Madryt, ale słuchajcie, też nie ma co za bardzo płakać, no bo z drugiej strony przegraliśmy, e, znaczy, bo z drugiej strony i tak wyszliśmy z grupy, no nie było to udane spotkanie w jego wykonaniu, cztery osiemdziesiąt tragiczna e, ocena. Dalej Campbell wystąpił w trzech spotkaniach, w dwóch Ligi Mistrzów, w jednym pokalu, ale tego zawodnika rozliczamy nie z występów, a z rozwoju. Plus osiem, fantastycznie. Schmidt, no tego piłkarza nie rozwijaliśmy, znaczy nie wykorzystywaliśmy za bardzo e, i przez to no, no, no mała liczba spotkań, słaba ocena ogólna, w przeciwieństwie do Henry'ego. Słuchajcie, oczywiście tutaj e, bardzo fajne występy w Lidze Mistrzów, siedem dwadzieścia ocena ogólna, w Bundeslidze troszkę gorzej, ale nadal sześć dziewięćdziesiąt jak na juniora, no bo jednak dziewiętnaście lat, e, to jest bardzo fajna ocena. E, trzy bramki zdobył Arp e, w tym sezonie w piętnastu spotkaniach, więc zagrał w mniejszej liczbie spotkań niż myślałem, ale nadal możemy być z niego całkiem zadowoleni. Pamiętam, że on z-, zaliczył dublet, tylko już nie pamiętam z kim, ale zaliczył dublet. E, Shkodran Mustafi, szesnaście spotkań w jego wykonaniu, ocena średnia, niedobra, nie słaba, e, więc to jest istotne, słuchajcie, że, że, że ten komponent zespołu był dla nas, e, dla nas dobry, że to wzmocnienie było dobre. E, świetnie rozwinięty Ketchup, słuchajcie, dwadzieścia jeden lat, plus sześć oceny ogólnej, dwadzieścia spotkań już rozegranych w sezonie, sześć siedemdziesiąt średnia w Bundeslidze, w Lidze Mistrzów trochę gorzej, ale możemy być z niego zachwyceni. Fukurawa to był zdecydowanie lepszy sezon, dlatego nawet powiem, że to jest Furukawa, żeby poczuł się doceniony.
Takiego sezonu od niego oczekiwaliśmy. E, więcej bramek strzelonych, więcej asyst e, niż miało to miejsce w latach poprzednich. Mam takie wrażenie, że po prostu te zdobycze też były bardziej istotne, jakby, że, że, że to nie były jakieś przedsezonowe, tylko naprawdę w Bundeslidze przede wszystkim średnia ocen bardzo wysoka. E, no i to, co dla nas istotne, słuchajcie, e, no, no to jest gościu, który naprawdę wreszcie, wreszcie pokazał, na co go stać. Aczkolwiek w porównaniu z Szoboszlajem e, zdecydowanie gorzej wyglądają te liczby, ponieważ Węgier dołożył siedem bramek, e, cztery asysty, sześć dziewięćdziesiąt, czyli także całkiem wysoka ocena ogólna. Camavinga sześć osiemdziesiąt, czyli tu naprawdę wygląda to nieźle jak na środkowego pomocnika. Przede wszystkim e, bardzo dobrze oceniany za występy w Bundeslidze, siedem zero przy siedemnastu spotkaniach, to już jest naprawdę świetna ocena. E, trzy bramki, cztery asysty, więc nieźle. Zagadou. No i tu okazał się on być kluczowym wzmocnieniem dla nas w ciągu tego sezonu, bo zobaczcie na to, siedem dziesięć z dwudziestu pięciu spotkań, to jest naprawdę znakomita ocena. No i tak jak mówię, słuchajcie, mam wrażenie, że tutaj przez to, jak rotowaliśmy, będzie bardzo spłaszczone to wszystko. W ogóle trzy asysty ze środka obrony. Adams dwadzieścia dziewięć spotkań, średnia ocen dosyć, dosyć pozytywna, sześć siedemdziesiąt z dwudziestu dziewięciu to naprawdę nie jest źle. Em, najlepiej radził sobie w Bundeslidze, Em, tak samo zresztą jak Laimer, bo tam z dwudziestu trzech spotkań aż siedem zero oceny ogólnej, to jest bardzo dobry wynik. Rozwinął się plus dwa, bez żadnych treningów, trzydzieści spotkań, sześć osiemdziesiąt, tutaj naprawdę pozytywnie. Zresztą tak samo jak u Sionczu, em, bardzo przyzwoicie to wyglądało. Sergiño Dest, no wypada najgorzej z tych wszystkich piłkarzy, co ciekawe, bo mam wrażenie, że jego wyniki były dużo lepsze, znaczy wyniki nasze były dużo lepsze, kiedy on grał na prawej stronie, w przeciwieństwie do Adamsa, o czym może świadczą te em, czyste konta. No nie wiem, tutaj ciężko to bezpośrednio porównać. E, Sargent, to był no, sezon ciężko ocenić o tyle, że średnia ocen przeciętna, sześć siedemdziesiąt z trzydziestu pięciu, bo o, e, zawodnikom ofensywnym te oceny jest dużo łatwiej nabijać, nabijać, więc dlatego mówię, że przeciętna. No osiem bramek, jedna asysta, nie najgorszy sezon, ale po piłkarzu tak wysoko ocenionym można byłoby się spodziewać troszkę lepszych rezultatów. Trenowany i używany w tym sezonie no, jako jeden z naj, najczęściej wykorzystywanych przeze mnie zawodników, więc tutaj nie można mieć e, co do tego pretensji. Thuram, bardzo dobry sezon, trzynaście trafień, cztery asysty. Co ciekawe, no, Liga Mistrzów nie była dla niego zbyt e, dobra, jeśli chodzi o statystyki, chociaż ocena nie najgorsza. E, no i dalej mamy Dembele, siedem dziesięć za cały sezon. To jest bardzo ciekawe, no bo to jednak nie był sezon bramkowo jakiś mega w jego wykonaniu, e, ale wychodzi na to, że on dobrze po prostu współpracował z kolegami, e, więc bardzo mnie to cieszy, szczególnie niezwykle wysoka ocena w Bundeslidze, siedem trzydzieści z dwudziestu dziewięciu spotkań, to robi wrażenie. No i oczywiście McKinney, słuchajcie, trzydzieści dziewięć spotkań, siedemdziesiąt oceny, to są naprawdę genialne wyniki. osiem bramek, czternaście asyst jako środkowy pomocnik, kot, absolutny kot. No i Davis czterdzieści jeden rozegranych spotkań, sześć osiemdziesiąt to także jest dobra ocena, słuchajcie, jak na zawodnika stricte już defensywnego, który nie ma za wielu liczb, to, to jest bardzo dobra ocena ogólna, znaczy bardzo dobra ocena za sezon i najczęściej wykorzystywani. David siedem trzydzieści z czterdziestu jeden spotkań, no mówimy tutaj o gościu fenomenalnym, absolutnie, absolutnie niesamowitym. To jest poziom, słuchajcie, To jest poziom Kudusa z zeszłej kariery. To są liczby no, no niezwykłe. No i Nübel sześć osiemdziesiąt na bramce z, cztery, z czterdziestu czterech spotkań. To także jest bardzo dobra ocena. sześć dziewięćdziesiąt tak naprawdę z, z trzydziestu czterech spotkań. No jestem pod ogromnym wrażeniem tego zawodnika. Jak zresztą całej tej drużyny. To był niezwykły sezon w Bundeslidze, może punktowo nie najwyższy, e, może to nie była jakby taka wielka dominacja na sto punktów, ale biorąc pod uwagę, e, jak ta liga wyglądała, to naprawdę możemy być z siebie dumni. E, co ciekawe, Bayern z tylko jedną porażką nie zdobył mistrzostwa. To jest naprawdę bolesna statystyka dla Bawarczyków, ale mnie to w żaden sposób nie boli. Czas dojechać sobie do końca, e, no i zobaczyć podsumowanie w oczach zarządu naszej postawy, ale nie wyobrażam sobie, żeby to podsumowanie nie było pozytywne, słuchajcie, bo no bo zrobiliśmy tu rzeczy wielkie w tym Werderze i jestem z tego powodu niezwykle dumny. Mam nadzieję, że jutrzejszy odcinek nowej kariery będzie wam się podobał, że będziecie zainteresowani tym, co tam zobaczycie. Przeniesiemy się do Hiszpanii, ja sam jeszcze nie wiem gdzie, więc naprawdę dużo się tam będzie działo. Mam nadzieję, że tak dużo jak w tej karierze. No w Hiszpanii na pewno będzie ciężko w lidze, no bo jednak jest Atletico, jest Barcelona, jest Bar- Barcelona, jest, jest Real Madryt, więc trzy wielkie marki. Ja nie ukrywam, że, że chcę w, w Hiszpanii wziąć troszkę solidniejszy zespół niż Werder, eee, więc jakby będę, jakby, no mam paru kandydatów, nad którymi się zastanowię. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, słuchajcie. E, prognozy nie są obiecujące, ale chcę wejść w to tylko i wyłącznie dlatego, żeby zobaczyć nasze cele. <clears throat> No tutaj się nie udało oczywiście. No bo nie ma co się oszukiwać, ten wzrost płac był, ale dzięki temu, słuchajcie, wygraliśmy ligę, w pokalu nie było tak, jakbyśmy chcieli, ale było nieźle. Jedna czwarta e, Ligi Mistrzów to także uważam, że jest fajny wynik. E, tutaj nam się udało, tutaj nam się udało, więc możemy być z siebie koniec końców naprawdę bardzo zadowoleni. E, no i zobaczmy, jak tam podsumowanie zarządu, jak to będzie się prezentowało. Z przyjemnością wypatrujemy kontynuowania naszej współpracy. No życzę powodzenia nowemu menadżerowi, bo ja sam w Werderze nic już nie będę robił. Dziękuję wam za tą karierę, bo była naprawdę genialna. Na razie. Piona!